Manko, z tej strony KUBONE i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i są dzisiaj z Neksid!
Siema.
I dzisiaj gramy jeden na jeden standoffa. E, zostawcie łapkę w górę, bo to będzie seria, która będzie trwać na co najmniej dziesięć odcinków. E, będziemy podliczać punkty po każdym odcinku. E, kto uzbiera chyba tam do piętnastu, albo nie wiem do ilu, jeszcze to ustalimy. Wygrywa, no i ogólnie to tak. <laughs> tak, tak pokrótce.
No tak jest. Powiedz mi szybko, gdzie ty jesteś?
Ja, ja jestem u ciebie na spawnie.
No to dobrze, to poczekaj chwileczkę tam. Nie zabijaj mnie.
Dobra. Dobra.
A ty jesteś, w sensie tam, czekaj, chodź, chodź tutaj, chodź do no.
Co jest? Jakie tutaj przejścia są? Gdzie ty jest?
No tak.
Siema.
Chodź tutaj, chodź, nie zabijaj.
Nie, nie, nie zabiję.
Patrz, moje, mój, mój resp jest o, ta, o tam dalej, nie?
O tam? O tu?
O tam jest. Tam, pod podłogą praktycznie.
Co? Dobra. Ja ci nie będę mówić, co kupuję, widzowie widzą. Myślę, że ty też wiesz, bo już się nauczyliśmy grać razem.
Powiem.
To myślę, że wiesz, co kupuję.
No. Ale to jest skomplikowana mapa.
No, widzowie, zostawcie łapkę w górę! Au! Adrenalina.
Neksid budowa i KUBONE i ty. Budowa.
Głowa w betoniarce.
Tak jest.
I w ogóle zostawcie też suba, bo jestem sto dwadzieścia trzy na kanale już.
Tak?
No.
Tak dużo?
No, jeszcze, jeszcze wczoraj było sto dwadzieścia cztery, ale ktoś tam subował, sadgę.
To ja, to ja.
<laughs> Na sto procent, a ja ci wierzę.
Nie.
O ty chamie! I ty, Brutusie, przeciwko mnie!
Co?
O ty.
Cezarze.
Sam jesteś Cezar. Ty, a gdzie jest to B? A tutaj jest B! Hej.
Nie widać, ja nie mogę trafić. To jest niemożliwe.
N- nie, nie zabrałeś mi nic.
Ja ci w łeb celowałem, u mnie przejechałem ci po mordzie takim, takim perfekcyjnym slalomem.
Łatwo! S, widzowie, wygraliśmy pierwszą rundę. Zostawcie za to suba. Naprawdę. Proszę.
Nikt ci chyba nie zostawi.
O ty! Ja...
Jesteś zwykłym, jesteś zwykłym skamerem i tyle.
Jak możesz tak mówić? Smutno mi!
O, no i, no i dobrze. Ci tak.
Nie, przyzwyczaiłem się już do hejtów.
Tak.
Za dużo, za dużo razy mnie wyzywasz, jak razem gramy.
Nie pamiętasz, jak cię gość jakiś hejtował? Ej, pamiętasz, jak cię jakiś typek hejtował? Co, że mówił, że masz jakieś dwa, dwa, dziewięć latek?
Ta, ja nigdy nie zapomnę, jak jakiś typ mi napisał, jak miałem dwadzieścia subów.
Pamiętasz to?
Yy, yy, pozdrawiam cię, typie, jeżeli wiesz, o kogo mi chodzi. Yy, jakiś bój się Boga mi napisał, yy, że drogi użytkowniku, jeżeli osiemdziesiąt procent twoich filmów nie zniknie yy, z tej platformy, zhakuję ci konto.
Ja nie wiem, nie oglądam nawet.
Przestraszył się wielkiego KUBONE.
No oczywiście.
I tyle. Też bym się bał o swoje życie. O kurwa. Znaczy co?
Wiesz co? Pokazało mi cię na radarze, bo ja skoczyłem na ściankę.
To gdzie ty byłeś?
Ja, ja szedłem od ciebie górą.
No ty nie wiem, ty opóźniasz. Ja, ja przewidywałem, że ty będziesz wcześniej.
Co, co opóźniam? Nie wiem, o co ci chodzi. Ogólnie to yy, gra, yy, będziemy walczyć do trzech punktów przewagi, to ty na to, że jeżeli będzie trzy zero, to ta osoba wygrywa.
Później się wyjaśnię. Ale w sensie w grze czy...
Nie, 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 yy, w całym, w całym meczu, że na przykład jeżeli będzie cztery siedem, no to ty wygrałeś albo ja. W, w, ca- w całej rywalizacji, no nie w całej serii.
Nie no, możemy zrobić tak, że będzie ten.
Do dziesięciu punktów albo coś w tym stylu.
No to się ustali później. Późniejszy temat, nie?
Tak, dowiecie się na następnych nagrywkach, widzowie. I to nie będzie tylko ze standoffa, planujemy z, z tego zrobić kilku, ki, kilka serii z takich naszych bitew jeden na jeden. W gry, które już oczywiście graliśmy.
One by one.
Czyli takie coś jak Stumble Guysy.
No, ale nie w standoffa. Standoffa się nie da.
Nie, w Stumble Guysów się nie da.
Standoff... W sensie, chodzi mi o Stumble Guys, sorry, bo myślę o czym innym, a gadam o czym innym. To jest też takie trochę...
Kurde, gdzie ty jesteś, gałganie? A ty na B poszedłeś.
Nie wiem.
O ty. No, na B jesteś pewnie. A jeżeli nie, no to na A. Ale, ale dziwne są korytarze na tej mapie. Nie lubię tej mapy. Dziwne jest, no. <gasps> Ale mi w łeb wywaliłeś!
Co?
O, nie. Ale, ale to teraz zabrzmiało sztucznie, co powiedziałem.
E, nie.
Takie, o nie, zabił mnie Nexi. Tak jakby to było ustawione, ale nie jest.
A to nie jest ustawione. My przed odcinkiem graliśmy i gadaliśmy sobie dość krótko.
Tak, gra, graliśmy sobie dwadzieścia minut gierkę.
Ale gadali.
Wygrałem.
Ale fartem.
Ta, ta, fartem, skillem.
Mhm. Jest dwa jeden dla mnie, pamiętaj o tym, że w naszej prywatnej rywalizacji.
Nie ma, nie ma ta... Dobra, tamtą rywalizację wygrałeś, ale to wygram ja. Zobaczysz.
No ale tamtą rywalizację. Chyba też się liczy taka rywalizacja.
No, możemy dalej tamtą kontynuować, ale to nie będzie na nagryw... Okej, to już wiem, gdzie jesteś.
Gdzie?
Na A.
Co ty gadasz? Nie wolno takich informacji.
No właśnie idę na A, bo na B byłem.
Co?
No tak.
Wiesz, że nie wolno rozpowiadać jakichś tajnych informacji.
No, jak ty mnie zabiłeś? Powiedz mi.
Nie wiem, w ogóle ty, ty mi strzelałeś w ścianę, nie wiem dlaczego.
A u mnie, u mnie, nie wiem, u mnie ty strzelałeś w ścianę. Yy, widzowie, napiszcie next w komentarzu, to zabiję go w prawdziwym życiu.
Zostawcie Nexidowi znicza. Zostaw... <laughs> Co nie? Nie piszcie tak. Nie piszcie, bo, bo nie będzie odcinków na tym kanale, a, a kanał przejmie Nexid po mnie.
Piszcie, piszcie.
Odziedziczy.
Ej, mam pomysł.
No.
Następną rundę gramy snajperkami.
Nie! <laughs> Tylko nie to! Nie snajperka.
Czemu? Nie chcesz się, kom- nie chcesz się kompromitować?
Nie. Gdzie ty jesteś? A może powiesz, gdzie jesteś? Tak, poproszę bardzo cię ładnie.
Mhm, tak.
Poproszę. Powiedz, gdzie jesteś.
Zaraz ci wyskoczę na mordę.
Yy, tak. Właśnie. Tego się...
Właśnie cię atakuję.
Yy, tak. Nie!
Właśnie, wiesz, to, wiesz czego najbardziej
Nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Nie zdążę. Nie zdążę.
zdążysz.
Nie.
Tak.
Nie zdążę.
Dobra, czyli pewnie już jesteś. Jesteś już.
A, a, aha, ty byłeś tam na górze, nie widziałem cię jak na początku.
Ta, ja a ogólnie... Nie, na początku nie byłem na górze, nie? Na początku zszedłem na dół.
Nie, ale w ogóle to ja ci tam widziałem i te, ja, ja tam patrzyłem i ciebie tam nie było i sobie tak pomyślałem, a zacznę rozbrajać. I tak, tak yy, jak graliśmy w tamtą rundę, to Nexid mnie czasami zabiłem na bombie, jak rozbrajałem, na przykład sekundę przed czasem. I tak sobie pomyślałem przed chwilą, że a może by tak stać na bombie, ale nie, ale nie rozbrajać, ale no nie pykło, no cóż. Ajajaj. Ale już wiem, którędy idziesz.
Którędy idę niby twoim zdaniem? Powiedz, powiedz, powiedz.
Nie powiem ci. Słyszałeś?
Co?
Wybuch.
Tak. Nie wiem, trafiłem ci w głowę oczywiście, ale u ciebie to nie była głowa pewnie.
Nie wiem, co to było u mnie, ale nie wiem, nie mogłem na początku zacząć strzelać i tak spanikowałem.
Ja ci trafiłem u mnie w głowę. Ja spanikowałem, bo nie wiem. W sensie, jakby palec mi zesztywniał w kości, nie, nie mogłem wziąć palca, żeby ten, przejechać.
No właśnie. Jeju, czemu ja tego wcześniej nie kupiłem? To był, to był życiowy mój błąd. Dobra, teraz tutaj idziemy.
Może nie teges.
Hmm. To jest takie skupienie, nie?
Ta.
Nie wiem, ty zaraz mi wyskoczysz pewnie skądś.
No ja się właśnie boję, że ty mi zaraz wyskoczysz, ja się nie mogę denerwować. Bo mam chorobę przewlekłą. Jelito drażliwe i na nerwy mi to psuje. No. Dobra. Gałganie!
Czego ty chcesz?
Nie! Co? Nie, no to dobrze. Gdzie ty jesteś? Nie mogłem ci trafić w głowę!
Ty, a, ej, a jak się rozbraję bombę, nie?
No.
To można strzelać?
Nie, nie można.
Czyli ty nie rozbrajałeś bomby.
Nie, nie rozbrajałem. Więc i tak...
A ja spanikowałem w pewnym momencie.
Więc i...
Miałem, ja miałem, nie wiem, miałem dwadzieścia chyba H P miałem około.
Nie, ja ci zabrałem pięćdziesiąt.
Ale nie wiem, wydawało mi się, że miałem... Jak spojrzałem na pasek H P, co nie, to spanikowałem, bo miałem strasznie mało.
Dobra.
Co?
Widzowie, w następnym odcinku ja gram terrorystami. Żeby nie było. Mam nadzieję, że kupisz moją ulubioną broń wtedy.
M cztery Demon oczywiście, ze skinkiem.
E, oczywiście, że tak.
Nie, ale ten skin jest naprawdę mega ładny.
No, mega ładne, mega tani. O, wczo- wczoraj był, nie? Wczoraj graliśmy.
Taki wczoraj go kupiliśmy, oby, obydwoje go kupiliśmy wczoraj. I okazało się, że ten skin jest tak tani, że to jest hit. Nie, to jest niemożliwe. Ja ci... Jak, nie, jak ty nie dostawałeś H P po pierwsze, powiedz mi.
Nie wiem, ale zabrałeś mi, zabrałeś mi osiemdziesiąt H P, osiemdziesiąt procent życia mi zjechałeś.
Nie, to jest niemożliwe. Ty masz jakieś cheaty, bo ja ci zadałem taką serię idealną.
Nie, zoba- zobaczysz na filmie, zobaczysz na filmie. Zobaczysz na filmie, że nie mam cheatów. Nie mam nic odpalone.
Nie, ty u mnie po prostu jakby, nie wiem, strzeliłem ci każdym strzałem, bo ja miałem na tobie, nie? I trochę podchodziłem coraz wyżej, praktycznie, nie? Zacząłem ci strzelać w nogi. A ty się nie, ty stałeś w miejscu, więc to jest niemożliwe.
Ale, ale w ogóle to ja sp- Nie, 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 nie! Co? Jak ty mi wywaliłeś w łeb, jak ja byłem obok ciebie, a ty strzelałeś tam, gdzie ja wcześniej byłem?
Nie wiem, właśnie, w sensie widzisz? Widzisz, jak to jest w tej grze?
Ale to jest zbugowane, bo ja byłem już daleko od ciebie, a ty, ty, ty mi władowałeś w łeb kulką.
No właśnie. No właśnie wiem. No właśnie wiem. Ja ci, u mnie ja ci strzeliłem takie pięć, chyba z pięć albo sześć strzałów w głowę ci zadałem. Zanim cię zabiłem.
Ale, a, ale żem rzucił tego flasha. Ja pierdzielę.
Ale ten flash. Co nie?
Co?
Gdyby nie ten flash.
No gdyby nie ten flash. Dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy, widzowie. Wiesz co? Gdybym miał karabin, może bym cię ograł, ale... Ajajaj.
A co się stało?
Nie, bo ja chodziłem sobie z nożem i tak sobie pomyślałem, ej, nie zabijesz mnie. I nagle...
Nie, u mnie, u mnie, naprawdę. A ty mnie widziałeś?
Nie, ja, ja ci widziałem, jak tam stoisz i w pewnym momencie ja chciałem za tobą iść, a i leciałem z nożem, bo nie wiedziałem, gdzie ty poszedłeś.
W sensie ja wiedziałem, ja, a wiesz, co się stało?
No.
Ja cię widziałem na radarze.
A, to ja cię nie widziałem na radarze. Ja po prostu tak poszedłem randomowo totalnie.
W sensie ja widziałem cię dlatego... Ale ja cię widziałem tylko dlatego, że to jest tak... No właśnie, nie wiem, jak to jest robione. Bo ja, ja cię widziałem tylko dlatego... Yy, jakby ci to ująć, że byłeś nade mną, nie?
Ale ten radar jest strasznie dziwny. Widzisz czasami osobę, która jest pod tobą, a czasami nie widzisz osoby, która jest przed tobą, więc jakby...
Bo... No, właśnie tak jest, nie? I ja widzę, słyszałem cię nawet. Tak kątem, tak cichutko, ale słyszałem cię.
No wiesz, ty masz, ty masz właśnie tą przewagę, że ty masz dźwięki w grze. Ja mam na jedynkę podgłośnioną...
A ty nie ma?
Nie, znaczy, ja mam, ale wiesz, ja, ja mam tak na jedno, jeden, jedną kropkę podgłośnioną, bo żeby, żeby gra nas nie zagłuszała, rozumiesz, o co chodzi? Bo, czas, bo czasami na filmach gra jest za głośna, a mnie w ogóle nie słychać, więc...
No tak.
Albo ciebie.
Gdzie ty jesteś?
No nie!
Ale serio. Ale serio w łeb.
Chciałem, tak, tak jak ja w, w Sylwestra, co?
Pięknie.
Temu typowi.
Co?
Tak jak ja w, w Nowy Rok temu typowi, pamiętasz?
W Fortnite?
W Fortnite!
Ale musisz się pochwalić wpadką z Sylwestra.
Ale tu którą? To co była w Nowy Rok, czy którą? Czy tą, co...
Ta to była już w Nowy Rok. Ta to w Nowy Rok, no.
A, no to widzowie, uwaliłem sobie całe buty w błocie, bo, w de- bo we- wszedłem w, w piaskownicę brata Nexida.
Nie, to jest stara piaskownica, tam, tam już nie ma piasku od dawna, nie? Kiedyś był piasek, a potem zasypa, został zasypany to ziemią. I ta ziemia była taka troszeczkę słaba.
No cóż. No i, no i miałem taką fajną przygodę jeszcze w, w Sylwestra, że, że okradziono mnie na kartę bankową, więc fajnie.
To było w Sylwestra?
No, trzydziestego pierwszego mnie okradli.
Na ile złoty? A nie, kartę ci ukradli.
Znaczy kartę, kartę mi ukradli. Kurde, muszę ci zaj- zawalić bro- Boże, już chciałem powiedzieć brzydkie słowo. Muszę ci zawalić broń. Bo mam Famasa.
Serio?
No, bo mnie nie stać na M cztery.
Ej, ale fajne profilowe mam, nie?
No, zawaliste. Oczywiście ja je przerobię, widzowie, jutro. Tak jak, tak jak się, tak jak się wyrobię z montażem filmu yy, z, z, nie pamiętam z jakiego materiału nawet.
Trzeba dodać...
Z jakiej gry. A! Nie, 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 nie.
Co?
Bo ja bałem się, że ty mnie z góry zesnajpisz, a ja wlazłem w roślinkę przypadkowo. <sighs> Może być ciężko.
Nie, w sensie... Po prostu jakby przeczuwałem, że będziesz szedł z drugiej...
Powiem ci tak, muszę, muszę tą rundę wygrać, bo inaczej ty masz jeden zero.
W ogóle nie... Ale wiesz to, o co mi chodziło? Wiesz, co się stanęło w ogóle?
No. Widzowie, wstąpiły małe problemy techniczne.
Wygrałem! Łatwo!
Yy, ogólnie to urwało się w połowie rundy nagrywanie. A dlaczego? Bo mi internet wywaliło w domu. Więc, no cóż, jest jeden zero. Teraz jak widzicie na ekranie jest Nexit ma jeden punkt do zera. Yy,
Ale chyba... Chyba tu byś już nie miał szans. Ja podło- podłożyłem bombę już.
znaczy wiesz, yy, jak ja od połowy gry miałem Famasa, bo mnie dwa razy pod rząd zabiłeś i ja tak naprawdę już tylko Famasa mogłem kupować. Więc elo!
Siema.